Hej, hej, tu ja, starsza pani od WordPressa i tipy dotyczące korzystania z wtyczek w WordPressie. Część dziewiąta, czyli tip dziewiąty. A brzmi on: sprawdź, czy wtyczka jest dobrze udokumentowana i ma aktywną społeczność wsparcia. I teraz uwaga, jeżeli mówimy o wtyczkach płatnych, to jakby wiadomo, że wszystko tam ma aktywną społeczność wsparcia, a zwłaszcza po prostu support, który kupujesz wraz z zapłaceniem za wtyczkę. Natomiast jeśli mówimy o bezpłatnych wtyczkach, to niektóre mają swoje grupy nawet na Facebooku i na przykład dosyć aktywną grupą jest grupa dotycząca Elementora. A jeżeli chodzi o te mniej popularne wtyczki i mniejsze wtyczki, to zawsze w repozytorium WordPressa jest, uwaga, bardzo stare słowo forum i tam każda wtyczka ma założony swój wątek i twórcy wtyczek starają się tam pomagać użytkownikom, którzy mają jakiekolwiek problemy. Dokumentację, czy ona istnieje, czy nie istnieje i jak wygląda, również sprawdzisz, klikając w szczegóły wtyczki w kokpicie, tudzież właśnie na WordPress.org sprawdzając informacje o wtyczce. Tyle w tym tipie. Bardzo serdecznie zapraszam na poprzednie i na następne. Jest ich całe 20, więc do zobaczenia w kolejnych. Tyle teraz. A nie, moment, reasumując, sprawdź, czy wtyczka jest dobrze udokumentowana i ma aktywną społeczność wsparcia. Tyle teraz. Pap!